Siema, siema, tutaj Hawek. Dzisiaj gramy po raz pierwszy w FIFA 15. To jest nowa seria 5 minut z Fifą. Jak możecie się domyślić, filmy będą trwały 5 minut. I będę grał najprawdopodobniej w tryb FIFA Ultimate Team. W tym przypadku założyłem sobie już drużynę, która nazywa się Hawek Gra YT. Chciałem dać Hawek Gra Wrocław, ale zabrakło mi jednej litery. Kupiłem wersję Deluxe chyba, czy jakoś tak. I dlatego dostałem dużo punktów FIFA, za które mam właśnie zamiar kupić złote paczki. I będziemy je otwierać. To będzie dzisiejszy odcinek. Pierwszy odcinek będę otwierał złote paczki. Mam 1425 punktów, więc możemy kupić sobie 14 paczek. 14 paczek złotych. Proszę bardzo, lecimy. Pierwsza. Ja się nie za bardzo znam generalnie na tym trybie, będę dopiero próbował w to grać, więc nie śmiejcie się, jeżeli się okaże, że ja się nie cieszę z jakichś super zawodników albo cieszę się z jakichś badziewnych, bo ja się po prostu nie znam. Co? Valdes. Coś tam, coś tam. Szczerze, żadnego z tych zawodników nie znam. Więc... No dobra, no co? Pierwsza paczka za nami, lecimy. Next. Tak, chcę kupić. Dajcie Messiego, dajcie Messiego! What? What? Ale badziewia. Dobrze, że na kontrakty chociaż, bo z tego co wiem, to kontrakty są bardzo przydatne. Nächste paczkę machen. Pereira, haka, bliżej. Kontrakty, kondycja, stadion, jak stadion? Czyje to jest? Uuuu. Użyj. <laughs> Zawsze coś. Jej, jej! Brzyski! Najlepszy zawodnik wszechświata! Uuu. Ginter! Co to są za ludzie w ogóle? Czemu? <laughs> To nie wiem. Spoko. Leczenie. Jej. Herb Anderlechtu. Doskonale. Co będzie, co będzie, co będzie, co będzie, co będzie, co będzie, co będzie? Wow! Wow! Czy ja się cieszę, bo jest rzadki zawodnik, złoty bramkarz na dodatek, co mnie bardzo cieszy. Ale czy to jest... O, duplikat. Ananidze. Gdzieś go słyszałem, pewnie jak Polska z Gruzją grała. Next. Nolan. To jest ten, co nakręcił Incepcję i Interstellar? Nie, chyba nie. Nie trafiłem jeszcze niczego takiego, co by mnie naprawdę bardzo ucieszyło. Dżordżewicz? To nie jest Dżordżewicz z Lecha na szczęście. O Boże. O mój Boże. Co?
Będę grał jak Holandia. Dobrze, że kondycja, bo pewnie <laughs> będę się dużo łamał. Wow! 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 What is this? Co to jest? Co to znaczy? What? No, w końcu coś, co się opłaca. Jeżeli szybka sprzedaż jest za 9,5 koła, a jedna paczka jest za 5 koła, to chociaż ta jedna paczka mi się zwróciła. Nie ma tragedii, aczkolwiek jest tragedia. <laughs> Teraz proszę, dajcie mi jakiegoś czarnego... Ostatnia paczka i kończymy dzisiejsze 5 minut z FIFA 15. Ja potem postaram się ułożyć jakiś skład z tego sensowny. Uuu, Sokratis! Sokratis jest chyba całkiem spoko, nie? Tak mam nadzieję. I znowu kontrakty. Pokażcie go. Za ile go mogę? Aha, mogę go sprzedać za 65. Dobra, ale do zespołu, do składu niemieckiego będzie chyba w sam raz. Mam 96 piłkarzy. Z 96 piłkarzy postaram się ułożyć jak najlepszy skład. Stay tuned i do zobaczenia następnym razem w 5 minutach z FIFA 15. Na razie. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten film, kliknij OK, a także zobacz inne filmy, które mam na swoim kanale. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!